Nie, kurde, jak ja mam z takim czymś walczyć? O kurde, zombiaki. Ale sztos.
Uhu, ha, dajesz radę!
Kurde, kiedyś to było fajniejsze!
Ha, kiedyś to byłeś młodszy.
I głupszy.
Najważniejsze, że wciąż jesteś szybki. Powolny pielgrzym to martwy pielgrzym.
Martwy pielgrzym. Tak, wiem, wiem.
Właź na górę, coś ci pokażę.
Myszka za szybko. Sterowanie. Czułość myszy, dajmy to na 10. Na 11. Wow. To zajebista grafika.
Ja cię kręcę? Ha, silny jesteś.
Jak tu mam się dostać? Nie no, mam zeskoczyć tu jakoś? Aha, okej.
Dzięki. Dobrze cię widzieć, Spike. Ile to minęło?
Szmat czasu. Ha, ale nie rozklejaj mi się tu.
Dokąd idziemy?
Zobaczysz. Niesamowite.
Co takiego?
Ha, większość pielgrzymów nie wytrzymuje 2 lat, a ty trzymasz się już od ilu? 4? Ha, i nadal żyjesz.
Zbagował się w ścianie.
Tak jak ty.
Wiem, ale ja jestem zajebisty.
<laughs> Tak. Jasne, jasne.
Poważnie. Chciałbym mieć tyle energii, co ty. Masz coś w sprawie Jane?
Po Nowym Paryżu ślad się urwał.
Którą szedłeś trasą?
O!
Przez Baines czy Gary?
Się mogę sam podciągać.
Baines, ale za dupie. 5 chałup na krzyż i rozklekotane ogrodzenie.
Patrz, Aiden, ul pełen miodu. Nie możemy zmarnować takiej okazji, prawda?
Ja czuję, że to się dobrze nie skończy.
No ba.
Rozejrzyj się. Kto wie, może rośnie tu też rumianek.
A rumianek to nie było przypadkiem coś takiego? Aha. Zajebiste. O! Haha, kurde, takie coś jak w Wiedźminie. A co to? Więcej rumianku. Okej. I teraz mam miód zebrać, tak?
Jeśli chciałeś mnie rozdrażnić, to ci się udało, kolego.
Nada się.
Pamiętasz tę zielarkę, którą odprowadziliśmy do wioski?
A, ta, miała takie powiedzonko. Pamiętaj, rumianek i miód to od losu prawdziwe są dary.
Połącz je, a może się dowiesz, czym jest wiek stary.
Kurde, te zombiaki są przerażające w tle. I schemat wytwarzania. Otrzymasz pierwszy schemat, przepis, który pozwala ci tworzyć przedmioty, medykamenty i modyfikacje broni z wykorzystaniem różnych części do wytwarzania, niezależnych podczas coś tam. Kontynuuj. Wszystkie części zebrane przez ciebie do wytwarzania. Przeczytaj szczegółowy opis dotyczący danej części do wytwarzania, aby widzieć, w jaki sposób można ją przy coś tam i gdzie znaleźć. Okay. Schemat leku i przytrzymaj, aby go wykorzystać. Okej. Czy mam... O! Lek. Spoko. Czyli mam jakiś lek teraz. Wichajster? Kto to nazywał w ogóle? Ale okej. Mamy takie coś.
Chodźmy, już niedaleko.
A, no właśnie, jedna rzecz. Bo tak kurde, powinienem mieć ekranik w tą stronę. O, i teraz będzie git. Bo się zapomniałem, bo to były questy i HP tutaj czy coś mam. Jakieś czerwone. A każda gra inaczej, nie wiedziałem, jak to tam będzie wyglądać. Jakby się ktoś zastanawiał, wiele klatek jest, to setka. Na ustawieniach wszystko na full, ziarnistość 0.
To tutaj, chodźmy.
Jeszcze bym chciał w sumie... Pole widzenia to było jeszcze. Zaawansowane. Gdzieś tu jeszcze było pole widzenia.
Myślicie tym samym co ja? Co za gówniane... Aha, nieważne. Się mi samo to zrobiło, lol. Dobra, gdzie tu jest odległość? Bo było coś takiego. Może na... Kurwa. Zapomniałem się.
Nie ma takiej siły, żebym mógł oddać to. Te godziny, ej, te godziny. Każdy moment wzmaga moje parcie na szkło. To wszystko to. O!